Jak tam pańskie sprawy sercowe, panie Gustawie, panie Gustawie, panie Gustawie? Jak tam pańskie sprawy sercowe, panie Gustawie? <clears throat> Gustawie?
O! Próbowałem coś na własną rękę. Lekarz szanownego tatusia trochę się opierał, ale pod presją godziwego wynagrodzenia. Mam tu wszystko. E K G, morfologia, R T G klatki piersiowej, U S G jamy brzusznej, nawet próby wątrobowe. A do tego zaświadczenie od lekarza psychiatry. Nie ma szans na ubezwłasnowolnienie.
A jak tam pańskie sprawy sercowe, panie Gustawie? Nadal śni pan o pannie Papas?
<laughs> Na razie, proszę pani, to jaśnie koszmary z szanownym tatusiem w roli głównej.
<laughs> No ale jest pan przystojny, zdolny, zaradny, zdrowy. No i pewnie dziewczyny wieszają się panu na szyi jak pchły pod obrożą.
No.
No ja na przykład też. Nie miałabym nic przeciwko, gdyby pan mnie pocałował. Na przykład.
Na przykład. Ugryzłem panią?
Nie. Nie. Nieźle było, nie?
No.
Hmm.
Co, że dzieci sprytne, że chcą się wzbogacić. No, o to pretensji mieć nie mogę. W końcu chowałem je po mojemu.
I co?
Może ja za miętki był. A może na nauki w szkołach za wielki ja nacisk kładł. A o miłości do ziemi zapomniał.
Ale to trzeba naprawić. Przecież tu jest ich miejsce, tu jest ich żyła złota.
Dobrze mówisz. Gdybyś ty trochę niższy był i grubszy, to byś się na prezydenta nadał.
<laughs> Chcesz mi wielka sztuka? Ja trochę za mało opalony jest, wiesz.
Ma pani podobno jakiś plan.
A, tak, tak. <clears throat> Wychodzę za pana za mąż.
Dobrze. Co?
Powiedzmy, że się w panu zakochałam od pierwszego wejrzenia. Bierzemy ślub. No. To jak?
Jeszcze gumy. Krysia, co ty robisz? Tobie nie wolno dźwigać w takim stanie, no. Zostaw. Czekaj, czekaj, mógłbym przysiąc, że nosiłaś to wyżej, Krysia. On się usuwa, jak to się będzie działo w takim tempie, to ty jutro... Mam, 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 mam. Urodzisz. No i czego znowu ryczysz? Kto cię do tego namówił?
Nikt. Sama wymyśliłam. Bałam się, że do roboty zagonią, a ja robić się cokolwiek boję. Że komu nie, żeby specjalnie, ale zwyczajnie przez nieuwagę jakiej krzywdy nie zrobić. A poza tym dziewczynie z brzuchem lżej. Wszyscy ją uważają, a jak pójdę do kościoła, to czuję się jak święta.
Bez tego brzucha to... To ci do twarzy. Wyglądasz jak wtedy... Jak wtedy na łące.
Tylko... Tylko sukienkę mam inną.
Przysięgam Bogu, żem widział, jak Kryśka poduszkę urodziła.
Aleś się, chłopie, musiał jebnąć.
Na chwilę tylko od Krysi odszedłem, a tu Janek przyszedł i poród odebrał. Na własne oczy widziałem.
No wiem, kawa, ale dobrze będzie. Odebrał poród, dobrze. No sam widzisz, że Kryśka nie dla ciebie. No i nie możesz mieć do koselów o to pretensji.
No co ja zrobię, że ona mi się tak podoba? Chociaż boję się tego jej pecha, żeby się na mnie nie przerzucił.
Gorzej z tym, co trzeba będzie temu marketowi spłacić. Kawa, kapitalisty to kurwisyny. One nie popuszczą. Ty nie mogłeś na jakąś tańszą półkę zemdleć? Na jakieś chrupki albo jakieś makarony? Ale się chłop jebnął.
No, jebłem się.
<clears throat> Coś mi w gardle zaschło.
Kawa jest na kuchni.
Od kawy to tylko oczy ropieją. A ja teraz muszę mieć spojrzenie niczym nie zmącone.
Dzień dobry. Mamo, tato, mam dla was niespodziankę. Mój mąż, Gustaw Mytnik.
Krysia, wyjdziesz za mnie?
Ale...
Ojciec będzie szczęśliwy.
Ale...
Przepisze dla nas gospodarstwo.
Ale...
Krysia, on chciał nawet tę poduszkę na swojego spadkobiercę wychować. Krysia. Proszę księdza! Proszę księdza! Bo my mamy... Mamy... delikatną sprawę. Tato!
Co ty, jaki ja twój tato?
Mój Boże, Zośka! Tobie z tej pazerności zupełnie odbiło.
Ale ja kocham tego człowieka!
Od kiedy?
To właśnie na niego przez tyle lat czekałam i odtąd razem będziemy szli przez życie.
Mama i tata już dawno powinni być na emeryturze. Na słoneczku się wygrzewać. Młoda krew tej ziemi potrzebna. No przecież tatusiowi chyba obojętne, czy tu będą rosły pomidory, czy dajmy na to kwiaty.
No po co hurtownikom dawać zarobić, skoro można samemu kwiaciarnię założyć?
No, no, można, można.
No, a od kwiaciarni do supermarketu, co go tu papas chce postawić, to tak znowu daleko.
Gienia widły!
O, <laughs> właśnie przedstawiam rodzicom mojego męża.
Szwagier! Szwagier! No to serdeczne gratulacje. Pani Mytnikowa, gratuluję.
Dziękuję.
No, właśnie my też wzięliśmy ślub.
Co?
No.
Krysia!
Ja cię...
No co jest, zrobiliśmy tak, jak chciałeś.
Ja na tych ślubach nie byłem. Wódki na weselach nie piłem. Nie tak prawdziwy Polak rodzinę zakłada.
Nie, po betonie w szarej mgle. Chociaż czasem jest nam dobrze, czasem źle. Jesteś dla mnie wielką damą, tą jedyną, tą wybraną i jak nikt na całym świecie kocham cię. Tyś na wojnie się nie bała, od armatni ginąć kul.
No i co? No. I opłaciło się! Opłaciło się! Przecież ja na intencję tych ślubów, to ja na tacę dziesięć tysięcy złotych dałem, no.
Przy mym boku wiernie trwasz. Pędzą po betonie.
Marian, a mnie to się wydaje, że Pan Bóg to raczej z tym wspólnego nic nie ma. No, no ale przecież, słuchaj, no przecież słyszał, o co prosiłem. Pan na pewno słyszał. No, no, no to jak słyszał, to przecież mi podpowiedział, co ja mam zrobić. A na pewno. No, no to ty teraz patrz się i ty się ucz, jak z Panem Bogiem gadać i jak masz go słuchać, no. Masz. Ra, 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 ra.
Piersiach słodkością.
Mądrala.
Nie żałujesz. Rozgrzany skacze tłum.
A panie dyrektorze Kowa! Widzisz pan, zamiast jednej Kryśki masz pan dwie Maryśki. Załóż pan balonik, wie pan, bo przy pana pechu to po dzisiejszej nocy będziesz pan kupował dwie wyprawki.
Jedyną, tą wybraną i jak nikt na całym świecie kocham cię. Pędzą konie po betonie w szarej mgle. Chociaż czasem jest nam
Gienia, Gienia. Gienia, obowiązki, obowiązki.
wybraną i jak nikt na całym świecie kocham cię.
No, dzieci, no, no to na was już pora, no.
Ale tato, ja się znam na zwyczajach ludowych panujących w tej wsi. Nie ma czegoś takiego. Co to w ogóle jest?
No, no, no ale przecież ja, że właśnie ten zwyczaj stworzył, nie będę do Unii wchodził jak ciul jaki, no. Bez naszych pradawnych zwyczajów, co? No, no, pokoiki macie naszykowane. A o interesach pogadamy na poprawinach. No idźcie, no, idźcie, no, no. Oj, oj, jak pasują do siebie, no, jak mało kto.
Bo z dziewczynami nigdy nie wie, nie wie się, czy dobrze jest, czy może jest. Jest już źle, w spokoju się Czy też przejść, szukać jej, czy jej z oczu zejść, bo z dziewczynami nigdy nie wie, nie wie się, czy dobrze jest, czy może jest, może jest już, czy najważniejszy jesteś w życiu jej, czy znaczysz już od kogoś mniej.
Oj, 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 dobrze, dobrze, dobrze. Zaraz będzie dobrze. No, ja, jeszcze trochę, już jeszcze. O, już. Dobra. Może być Gienia. Coś tam widać. Pokaż.
Bo ja skłamałam. Ja jeszcze nigdy z nikim.
Nie wierzę.
Sam sprawdzisz, przecież się na tym dobrze znasz.
Matko święta, dziewica.
Nie chcesz mnie takiej.
Są niejakie problemy.
Dziesięć lat w zawodzie. Dziesięć lat poszukiwania. Już sądziłem, że, że dziewictwo to jest jakaś starożytna legenda, że to jest baśń z tysiąca jednej nocy, a tu masz! A tu mi się trafia własna, prywatna dziewica.
Nie każda to ma.
A powinna.
Ale nie każda potrafi dotrzymać. A ja dla ciebie trzymałam. Już wtedy na łące sobie poprzysięgłam. Dla niego ten wianuszek i choćby nie wiem, co tu doniosę.
Krysiu, a, a, a to dla mnie ten wieniec?
Wianuszek.
Ach. Ale ja nie wiem, jak to się robi, ja się kompletnie na tym nie znam.
Ale jakoś sobie poradzimy. Musisz tylko uważać, żebym ci nie, żeby specjalnie, ale zwyczajnie.
Ale wiesz, Gienia, że jak Krysia to przejdzie, a Janek to przetrzymie, to pech ją opuści na zawsze.
Skąd ty to wiesz?
Oj, Gienia, Gienia. A ty nie pamiętasz, jak z nami było? Przecież ty też pechowa baba byłaś. Dopóki cię ten, e, no, e, e, Kosela Marian, e, nie, znaczy się ja, od pecha nie wybawi. Kosele już tak mają, że jak pokochają, to pech mija już tylko samo szczęście, Gienia.
Do zakochania jeden krok, jeden jedyny krok, nic więcej.
Słyszał pan to?